Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie energię dnia od siedemnastego do dziewiętnastego lipca, czyli tak naprawdę już od dnia jutrzejszego. I pierwsza karta, która nam wypadła, to jest karta Giermka Mieczy, a druga to karta Głupca. Więc mamy jedną kartę Wielkich Arkan. Ogólnie zaczniemy sobie od karty Giermka Mieczy. Jeżeli chodzi o Giermka Mieczy, to jest energia, w której powinniśmy zadbać o siebie. Mogą pojawić się jakieś problemy, mogą się um, właśnie pojawić tak naprawdę problemy jakiejś natury kobiecej, czyli na przykład, um, nie wiem, bóle menstruacyjne, cokolwiek, e, lub też takie rozkojarzenie, taka um, emocjonalność, że możemy właśnie e, być z jednej strony szczęśliwi, za chwilę, wiecie, wpadać w takie huśtawki po prostu nastrojów. To jest taka typowa kobieca karta, typowo kobieca energia takiej właśnie natury troszeczkę problemów, więc w ten weekend skupcie się przede wszystkim na sobie, na tym, żeby zrobić coś tylko i wyłącznie dla siebie, żeby zadbać o siebie, o swoje ciało, o to, jak się czujecie same ze sobą. Dla niektórych z nas to jest fajna energia, która nas zmotywuje właśnie do ćwiczeń, do zmiany swojego trybu życia, na bardziej zdrowy tryb życia. Ogólnie jest to um, karta też takiej, że jakby opieki, że potrzebujemy troszeczkę właśnie więcej uwagi od innych osób w naszym otoczeniu. Ale też właśnie mówi o tym, że mogą się właśnie pojawić w ten weekend jakieś małe problemy, które będzie trzeba rozwiązać. I druga karta to jest karta Głupca i to jest fajna energia, dlatego że ona mówi o tym, żeby próbować nowych rzeczy, żeby wyjść do ludzi, żeby spróbować całkowicie coś nowego. Jeżeli mam jakieś problemy, z którymi długo się zmagamy, spróbować innych po prostu rozwiązań. rozwiązań. I to też jest właśnie karta takiej fajnej energii lekkiej, czyli tak naprawdę ten weekend możemy spędzić w fajnej energii, bardzo pozytywnej, w której po prostu możemy odetchnąć po całym tygodniu, możemy nabrać sił, skupiamy się jakby też nasze myśli na czymś pozytywnym. Ogólnie energia jest bardzo pozytywna i mimo tych takich malutkich, drobnych kłopotów, które mogą się pojawić tutaj w ten weekend, ta energia głupca przeważa, czyli też właśnie powinno wszystko świetnie się ułożyć. Więc w ten weekend możemy nieraz czuć się jacyś troszeczkę tacy, nie wiem, przykładowo jakieś bóle głowy, jacyś tacy nie, w nienastroju po prostu do robienia czegoś, ale zaraz powinno właśnie wszystko e, znowu wrócić do normy, czyli powinniśmy właśnie wejść w taką fajną energię, jakby może też pogoda nam poprawi humor, nasi, nasi bliscy nam poprawią humor. Karta głupca w tym wypadku po prostu jest lekarstwem, że tak powiem, na tego giermka naszego mieczy. Tutaj też, słuchajcie, jest ostrzeżenie przed tym, żeby nie być też za bardzo lekkomyślni i też nie dawać kierować Nie kierujmy się emocjami za bardzo i też impulsywnością. Jeżeli coś będą jakieś konflikty, jeżeli cokolwiek by się tutaj nie działo, oczywiście nie musi, ale pamiętajcie o tym, żeby zachować przede wszystkim spokój, bo coś tutaj może na pierwszy rzut oka wydawać się właśnie złego dla nas, um, jako coś po prostu negatywnego, a może się okazać czasem, że po prostu wyolbrzymiliśmy i na dany moment nie potrafiliśmy racjonalnie określić tego problemu, jaki jest naprawdę, tak? Więc tutaj jest dla Was taka rada, żebyście po prostu bardziej uważali na to, co robicie, co mówicie i żebyście nie dawali się ponosić za bardzo emocjom. I teraz wybierzemy sobie, słuchajcie, przesłanka dla Was. Dla grupy pierwszej to będzie sodalit, dla grupy numer dwa jaspis czerwony i dla grupy numer trzy weźmiemy ametyst, więc możecie sobie wybrać teraz jakąś grupę. A ja już dla Was losuję tutaj przesłanka anielskie, więc dla grupy pierwszej poproszę przesłanko na ten weekend. Dobra, mamy jedną. Od razu Wam wylosuję jakby dwa przesłanka z dwóch różnych talii i już zobaczymy sobie, co z drugiej talii wypadnie. Jakie przesłanko dla Was na ten tydzień. Ok. Bardzo y, gra ta energia y, z energią tego weekendu. Pierwsza karta to czakra serca. Miłość jest najważniejsza. Serce to, to centrum Twojego fizycznego ja, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, otwierając swe serce, by kochać i być kochanym, bo jesteśmy przy Tobie, chroniąc Cię i prowadząc. Więc to jest dla osób, które wybrały sodalit. Sobie go tutaj przesunę. To jest Wasza pierwsza karta. Karta numer dwa to matka, żona, siostra, córka. Jest to bardzo właśnie kobieca energia i bardzo ona się właśnie zgrywa z tą energią giermka mieczy. To jest bardzo właśnie taka delikatna energia. I będziemy mogli też na przykład w ten weekend potrzebować więcej czułości, więcej ciepła, więcej właśnie zrozumienia i też może właśnie je uzyskamy, bo czakra serca mówi o wszystkim, co najpiękniejsze, o delikatności też. Więc to są przesłanka dla Was na ten weekend. Sobie położę je tutaj i już losuję dla Was um, przesłanka dla grupy, która wybrała jaspis czerwony. I Wy macie kartę zabawy. Ukochany, nastał czas, by na chwilę odłożyć pracę na bok. Nie martw się, dopilnujemy, żeby wszystkie Twoje zobowiązania zostały wypełnione. Zabawa, wesołość i śmiech dodają Ci wigoru, więc wrócisz do pracy ze świeżym spojrzeniem i wzmożoną energią. I to przesłanko również dla Was pasuje na tą energię dnia, weekendu, przepraszam, bo tak jak powiedziałam, właśnie w ten weekend możecie Odpocząć troszeczkę, spędzić czas w fajnym towarzystwie, w fajny czas ogólnie i zresetować się przed właśnie kolejnym tygodniem. I macie kartę pozytywnych zmian, więc może ten tydzień, który teraz nadchodzi, będzie znacznie lepszy. Być może też ten weekend Wam doda więcej humoru, poczucia humoru i radości. I dla osób, które wybrały ametyst, już losujemy kolejne przesłanko. Wam wypadło przesłanko skup się na służbie. Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem. Więc tutaj dla Was może być właśnie w ten weekend jakieś fajne propozycje, jakieś niespodzianki, jakieś prezenty. Czy też ktoś będzie chciał Was zabrać na przykład na jakieś fajne spotkanie, może macie jakąś fajną randkę też w ten weekend. I patrzymy przesłanko jeszcze dla Was. I kolejne przesłanko dla Was to jest karta Opanuj sytuację. Czyli nie dawajcie się ponosić emocjom, nie bądźcie za bardzo nerwowi, starajcie się właśnie podchodzić do wszystkiego z rozsądkiem i spokojem, bo tak jak powiedziałam, możecie jakąś sytuację widzieć całkowicie inaczej niż ona tak naprawdę wygląda. I jeszcze myślę, że może każdemu z Was tutaj do tej grupki dołożę jeszcze przesłania miłosne anielskie na ten weekend, więc dajcie mi chwilkę, tylko pójdę po karty. I już jestem, więc losujemy sobie jeszcze przesłanko miłosne dla osób, które wybrały grupę numer jeden, czyli sodalit. I Wam wypadła karta namiętności. Pozwól swojemu sercu i duszy śpiewać radosną pieśń. Piękne macie przesłanko miłosne. Patrzymy, co dla grupy numer dwa. I wypadła karta. I jest to karta wycofania się. Nadszedł czas, by odłączyć się od świata. Więc macie czas spędzony być może z ukochaną osobą lub z osobami bliskimi waszemu sercu. I grupa numer trzy. Już patrzymy, co dla Was. I znowu karta wypadła.
Wy macie kartę wybaczania i nauki. Jak tylko uleczysz przeszłość i uwolnisz się od niej, doświadczysz znacznie więcej miłości w teraźniejszości. Więc to jest, słuchajcie, wasze przesłanko na ten weekend. Mam nadzieję, że z wami jak najbardziej rezonują. O, ja Wam życzę, słuchajcie, przepięknego weekendu. W niedzielę pojawi się czytanie pod tytułem Wasze pierwsze spotkanie, czyli tak naprawdę Wasza pierwsza randka z osobą, o której, o którą będziecie pytać. Więc będzie to po prostu na zasadzie wyboru karty. I w poniedziałek też pojawi się właśnie czytanie energii na cały tydzień, od, czy na cały tydzień, od poniedziałku do piątku. Myślę, że zostaniemy przy takiej formie, jaka była właśnie w ten poniedziałek. Więc jeszcze, tak jak powiedziałam, w niedzielę spodziewajcie się filmu, w poniedziałek będziemy się widzieć w energii tygodnia, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Wypocznijcie, wybawcie, wybawcie się w ten weekend. Życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze, dużo słońca, przepięknej pogody, radości, szczęścia, zdrowia i wszystkiego, co najlepsze. Pa, pa.